Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś przy Owczej Bramie sadzawka nazwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków, leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, by mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja to chodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni, rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy bracia i siostry, jesteśmy w drodze do Jerozolimy. Właśnie w czasie Wielkiego Postu zmierzamy poprzez liturgię Słowa, poprzez te tajemnice, które niejako wypływają z liturgii, w której uczestniczymy. Ale i również Jezus udawał się do Jerozolimy. Udawał się, aby wypełniać prawo żydowskie, aby uczestniczyć w świętach. Ale Jezus przede wszystkim udaje się, jest w drodze do Jerozolimy, w tym jakże kluczowym momencie, jakim jest właśnie Jego męka, śmierć i chwalebne zmartwychwstanie. Na to oczekujemy. Już za chwilę tak naprawdę wejdziemy w tą tajemnicę krzyża, tajemnicę poznawania mocy miłości, tego, że Jezus rzeczywiście otwierając swoje dłonie, otwiera swoje dłonie po to, żeby karmić lud. Karmić lud przede wszystkim swoim ciałem i najświętszą krwią.
Dzisiaj mamy bardzo dużo tego wymiaru wody, która jest obecna zarówno w pierwszym czytaniu, jak i w Ewangelii. W pierwszym czytaniu słyszymy o tym małym potoku, który wypływa właśnie ze świątyni. Ale im dalej człowiek wstępuje, tym ten potok jest coraz bardziej większy. To też takie nasze doświadczenie przede wszystkim obecności Boga, który zaprasza nas do tego, abyśmy rzeczywiście oczyszczali swoje serca. Tak jak na początku naszego życia zostaliśmy naznaczeni tą mocą dziecięctwa Bożego, kiedy przyjęliśmy sakrament Chrztu Świętego, kiedy ten sakrament Chrztu Świętego został udzielony w wierze naszych bliskich, naszych rodziców i rodziców chrzestnych. A dzisiejsza Ewangelia to oczywiście też Jerozolima, to centrum miasta, to wielki tłum, tłum, który krząta się wokół różnych wydarzeń swojego życia, ale także i owa sadzawka Betesda, gdzie w tej sadzawce, na terenie tego miejsca leżało wielu chorych, niewidomych, chromych i sparaliżowanych. I pośród tych chorych jest ów człowiek. Jak łatwo zauważyć, ewangelista święty Jan nie daje mu imienia. Zapisuje pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. No, nie mogę tego powiedzieć o sobie, bo jeszcze nie mam nawet 38 lat, ale to olbrzymi czas, który ów człowiek przeżywał, w którym trwał. I widzimy dialog Jezusa, dialog z tym owym sparaliżowanym. Czy chcesz wyzdrowieć? I oto Jezus po dialogu z nim mówi do niego: wstań, weź swoje nosze i chodź. I to jest też takie bardzo ważne dla nas, że my również, otrzymując sakrament Chrztu Świętego, kiedy zostało nam nadane imię i że zostaliśmy ochrzczeni w imię Trójcy Przenajświętszej, niejako zostaliśmy wezwani do tego, aby iść, aby powstawać. I czas Wielkiego Postu jest też taki dla nas takim czasem, kiedy możemy właśnie odkrywać to nasze bogactwo i to piękno naszego życia w mocy obecności Chrystusa w naszym życiu.
Dzisiaj <clears throat> przynosimy różne nasze intencje. Może przynosimy nasze cierpienia do Jezusa. A Jezus właśnie w Jerozolimie, tam gdzie za chwilę dokona się Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie, gdzie z Jego boku wypłynie krew i woda na oczyszczenie człowieka. Jezus dzisiaj mówi także do nas. Wstań, weź swoje nosze, weź swoje życie i idź. Oczywiście dalej widzimy cały ten dialog też Żydów z owym uzdrowionym. Kto to uczynił? On nie miał tej świadomości, ale właśnie kiedy spotyka Jezusa, ten właśnie przypomina mu, aby nie grzeszyć, aby właśnie żyć w łasce, aby żyć w świadomości obecności Boga w swoim życiu. Bracia i siostry, dzisiaj przynosimy nasze prośby i pragnienia. I chcemy te pragnienia zostawić w Eucharystii. Chcemy, aby On, który jest źródłem życia, aby pomagał nam w przezwyciężaniu naszych trudności. Ale także to, co jest istotą, by ta Eucharystia na nowo pozwoli nam usłyszeć Jego głos.